Raphinha wraca po skandalu. Flick potwierdza, Brazylijczyk gotowy na Dortmund w Lidze Mistrzów. Po remisie 1,1 z Betisem Raphinha wpadł w szał, szarpiąc się z Lewandowskim, Ter Stegenem i Flickiem. Echa skandalu wciąż brzmią, ale trener na konferencji rozwiał wątpliwości. Brazylijczyk zagra z Borussią Dortmund w ćwierćfinale Ligi Mistrzów. Czy Duma Katalonii wykorzysta szansę? Oto kulisy dramatu i zapowiedź hitu. FC Barcelona w sobotni wieczór 5 kwietnia zremisowała 1,1 z Realem Betis w 30. kolejce La Liga. Gavi strzelił w 7. minucie, Nathan wyrównał w 16., a Wojciech Szczęsny uratował punkt w 89. Przewaga nad Realem Madryt, który sensacyjnie przegrał 1,2 z Walencją, wzrosła do 4 punktów 67-63, ale zmarnowana szansa na odskok 6 punktów wywołała frustrację. Najbardziej nie mógł się z tym pogodzić Raphinha, Brazylijczyk, gwiazda Barki z 27 golami i 20 asystami w 44 meczach w tym sezonie. Po gwizdku Jesusa Gila Manzano wpadł w szał. Najpierw krzyczał na sędziów, potem wdał się w przepychanki z Robertem Lewandowskim, Markiem Andre ter Stegenem i samym Hansim Flickiem. Jego fury kopnięcie piłki, odepchnięcie kapitana i trenera zszokowała kibiców i media. To niedopuszczalne! Grzmieli fani na X, domagając się kary. Czy Raphinha, filar ataku, zagra w ćwierćfinale Ligi Mistrzów z Borussią Dortmund 9 kwietnia? Flick na wtorkowej konferencji rozwiał wątpliwości. To nie miało nic wspólnego z sędziami. Raphinha krzyczał na mnie, żartował Flick po meczu, próbując załagodzić sytuację. Na konferencji przed Dortmundem skupił się na sporcie. Po przerwie reprezentacyjnej daliśmy mu czas na regenerację, ale na treningu spisywał się fantastycznie. Jest gotowy do gry. Słowa Niemca, z passą 21 meczów bez porażki w 2025 roku, zamknęły spekulacje. Raphinha, mimo skandalu, wystąpi na Estadi Olímpic Lluís Companys o 21,00. Kibice odetchnęli. 28-latek, z 27 golami i 20 asystami, to motor napędowy obok Lewandowskiego 38 goli i Yamala 11 asyst. Jego dynamika, drybling i skuteczność, np. hat-trick z Gironą, są kluczowe. Flick, doceniając formę, nie zaryzykuje odsunięcia gwiazdy, mimo wybryku z Betisem. Sport zauważa, Raphinha przeprosił, Flick stawia na jedność. Skandal zszokował, przepychanki z Lewandowskim, Ter Stegenem i trenerem w tunelu po gwizdku były haniebne. Marca pisała, Raphinha stracił panowanie, to cios w szatnie.
Kibice domagali się zawieszenia, ale Manzano pominął incydent w raporcie. La Liga nie nałoży kary, a Flick zamknął sprawę. To emocje, ważne, że jest gotowy. Przed Dortmundem trener zapowiada walkę. Każdy chce awansu. BVB ma atuty w ataku, musimy kontrolować grę i wywierać presję. Jesteśmy pewni siebie. Barca, z przewagą 4 punktów w lidze, finałem Pucharu Króla 26 kwietnia i ćwierćfinałem LM, walczy o potrójną koronę. Szczęsny 20 meczów bez porażki i Lewandowski 25 goli w La Lidze, to filary. A Raphinha to klucz do sukcesu. Dortmund, osłabiony kontuzją Schlotterbecka, Łąkotka, to szansa, ale i zagrożenie, z ich szybkim atakiem Sancho, Malen. Flick, z doświadczeniem Bayernu 6-0 z BVB, wie, jak grać z Niemcami. Jego taktyka, z pressingiem i ofensywą, może zmiażdżyć BVB. Kibice wierzą w Raphinhę, jego 27 goli i 20 asyst to dowód, że po skandalu może wrócić silniejszy. Lewandowski, z drugim meczem bez gola, i Szczęsny, z paradą z Betisem, czekają na wsparcie Brazylijczyka. Ćwierćfinał z Dortmundem 9 i 15 kwietnia, to test. Czy Barca wykorzysta słabość Realu i awansuje? Relacja z 9 kwietnia o 21:00 pokaże, czy Fury Raphinhy przełoży się na boisko z Polakami i Brazylijczykiem. Blaugrana marzy o finale na Allianz Arena 31 maja.